W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, we wrześniu, Geely zaprezentowało swój nowy, w pełni elektryczny samochód. S U V Zeekr siedem X przeszedł liczne testy mocy, bezpieczeństwa, przeprowadzone w nietypowych warunkach, na pustyni, w terenie oraz podczas licznych crash testów, które sprawdziły wytrzymałość pojazdu. Te testy, co oczywiste, nie były przeprowadzone tylko dla celów marketingowych, ale miały pokazać potencjalnym nabywcom, że w tym samochodzie ich życie będzie bezpieczne. Najbardziej niezwykłym testem było zanurzenie pojazdu w wodzie, gdzie sprawdzano jego szczelność oraz czas, jaki może utrzymać się na powierzchni. W tych warunkach przetestowano również nowoczesny system rozbijania szyb, który aktywuje się za pomocą jednego przycisku. Zeekr siedem X jest dostępny w trzech wersjach wyposażenia w cenach od trzydziestu trzech tysięcy do trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów amerykańskich. Maksymalny zasięg wynosi imponujące siedemset osiemdziesiąt kilometrów. Ten samochód może stać się poważnym konkurentem na rynku elektrycznych S U V-ów, łącząc wysokie bezpieczeństwo, komfort i zaawansowane technologie. Kropka, kropka, A N twórcy twierdzą, że Zeekr siedem X to nie tylko kolejny S U V, ale ucieleśnienie innowacyjnego designu samochodowego, łączącego możliwości terenowe z dynamiką coupe. Koncepcja pojazdu powstała pod kierownictwem byłego projektanta Bentleya, Stefana Sielaffa, co znajduje odzwierciedlenie w futurystycznych liniach i minimalistycznym stylu. Unikalną cechą jest diodowa listwa Zeekr Stargate, pełniąca funkcję świateł pozycyjnych, matrycowych reflektorów i świateł przeciwmgielnych. Może ona także wyświetlać obrazy i tekst na drodze. Estetykę podkreślają przyciemniane słupki karoserii oraz eleganckie wysuwane klamki drzwi. Z tyłu pojazd zdobi ultracienki reflektor z technologią Super Red, tworzący rozpoznawalny efekt wizualny. Zeekr siedem X jest dostępny w różnych kolorach, od klasycznych białego i czarnego po żywe pomarańczowy i zielony, co pozwala każdemu właścicielowi wybrać odcień według własnego gustu. Kork mod cień według własnego gustu. Kork mod podumody. Kork mod forp mod podumod podumody. Ośmiusetwoltowa, modułowa platforma S E A od Geely. S U V wyposażono w przednie zawieszenie na podwójnych wahaczach poprzecznych oraz wielowahaczowe zawieszenie tylne. W topowej wersji dwusilnikowej zastosowano adaptacyjne zawieszenie pneumatyczne z regulowanym prześwitem od stu siedemdziesięciu ośmiu do dwustu dwudziestu trzech milimetrów, a w niższych wersjach jest ono dostępne jako opcja. Modele z zawieszeniem sprężynowym mają prześwit stu dziewięćdziesięciu siedmiu milimetrów. Wymiary S U V są imponujące. Długość wynosi cztery tysiące osiemset dwadzieścia pięć milimetrów, szerokość tysiąc dziewięćset trzydzieści milimetrów, wysokość tysiąc sześćset pięćdziesiąt sześć lub tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć milimetrów, a rozstaw osi to dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć milimetrów.
Masa własna waha się od dwóch tysięcy dwiestu dziewięćdziesięciu ośmiu do dwóch tysięcy czterystu siedemdziesięciu pięciu kilogramów w zależności od wersji. Klienci mogą wybrać koła o średnicy dziewiętnaście lub dwadzieścia cali, co dodaje indywidualności i sportowego charakteru. Za kołami zamontowano mocne hamulce Brembo, a za dopłatą dostępne są przednie stałe czterotłoczkowe zaciski Akebono. Zeekr siedem X nadaje się zarówno do warunków miejskich, jak i terenowych dzięki ulepszonemu zawieszeniu i prześwitowi do dwustu dwudziestu trzech milimetrów. Ponadto Zeekr chwali się, że siedem X jest pierwszym na świecie elektrycznym S U V, który zdobył szczyt Bilatu. Najwyższej wydmy na planecie. Bazowa wersja Zeekr siedem X jest wyposażona w jeden silnik elektryczny na tylnej osi o mocy czterystu dwudziestu dwóch koni mechanicznych i momencie obrotowym czterystu czterdziestu niutonometrów. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę zajmuje pięć i osiem dziesiątych sekundy, a maksymalna prędkość wszystkich wersji jest ograniczona do dwustu dziesięciu kilometrów na godzinę. Bateria w wersji podstawowej ma pojemność siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin. To litowo-fosforanowy akumulator Golden Battery, opracowany przez Zeekr i wyprodukowany przez spółkę zależną Geely. Obsługuje on ładowanie pięć pięć C, umożliwiając naładowanie od dziesięciu do osiemdziesięciu procent w dziesięć i pół minuty. Zasięg wynosi sześćset pięć kilometrów według cyklu C L T C N. Najbardziej dalekosiężna wersja Zeekr siedem X wykorzystuje ten sam silnik, ale z baterią o pojemności stu kilowatogodzin, zapewniającą zasięg do siedmiuset osiemdziesięciu kilometrów według cyklu C L T C. Przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę zajmuje pięć i siedem dziesiątych sekundy. Topowa wersja z napędem na cztery koła jest wyposażona w dodatkowy przedni silnik o mocy dwustu dwudziestu czterech koni mechanicznych i momencie obrotowym dwustu siedemdziesięciu niutonometrów. Łączna moc dwusilnikowego układu wynosi sześćset czterdzieści sześć koni mechanicznych i siedemset dziesięć niutonometrów, a przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę zajmuje tylko trzy i osiem dziesiątych sekundy. W tej wersji zastosowano akumulator niklowo-manganowo-kobaltowy Qilin od C A T L o pojemności stu kilowatogodzin, zapewniający zasięg siedmiuset pięciu kilometrów według cyklu C L T C N. Podczas prezentacji Zeekr zwrócił szczególną uwagę na bezpieczeństwo. W odpowiedzi na problem powodzi miejskich wprowadzono innowacyjny, ukryty przycisk do rozbijania szyb, umożliwiający pasażerom wydostanie się z pojazdu w sytuacji awaryjnej. Jeśli drzwi nie można otworzyć z powodu wody, kierowca może szybko rozbić szybę, pociągając za uchwyt na panelu drzwi. Zeekr twierdzi, że to pierwsze takie rozwiązanie w branży. Pomimo znacznej masy, S U V utrzymał się na wodzie przez prawie dwadzieścia osiem minut bez specjalnego przygotowania. Zapowiedziano także pierwsze na świecie inteligentne fotelik dziecięcy z aktywnymi poduszkami bezpieczeństwa. Algorytm ich działania uwzględnia charakter zderzenia, zwiększając ochronę dzieci o pięćdziesiąt procent.
To rozwiązanie zapewnia maksymalne bezpieczeństwo dla najmłodszych pasażerów. Zeekr siedem X to pięciomiejscowy S U V, zaprojektowany z myślą o rodzinnych podróżach. Na konsoli centralnej znajdują się trzynastocalowy cyfrowy panel instrumentów oraz piętnastocalowy ekran informacyjno-rozrywkowy z chipem Qualcomm Snapdragon osiem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Sterowanie klapą bagażnika i multimediami odbywa się za pomocą przycisków pod centralnym ekranem. Samochód wyposażono w dwie panele do bezprzewodowego ładowania smartfonów oraz czteroramienną kierownicę z obrotowymi pokrętłami i przyciskami. Selektor zmiany biegów przeniesiono na dźwignię pod kierownicą, a nie na konsolę centralną, w odróżnieniu od poprzednich modeli Zeekra z Gaprumuro Prób. Jen wnętrze jest dostępne w fioletowej, białej, czarnej lub szarej kolorystyce. Siedzenia pokryto perforowaną skórą Nappa Full Grain, a centralny podłokietnik ozdobiono srebrnymi wstawkami. Kabina jest przestronna, z dużą przestrzenią na głowę i nogi oraz świetlną listwą na obwhulu. Drugi rząd wyposażono w rozkładane stoliki, a w topowych wersjach w ekrany rozrywkowe. Podgrzewanie i wentylacja tylnych siedzeń są regulowane za pomocą sześciocalowego ekranu dotykowego, a oparcie siedzenia odchyla się o sto trzydzieści cztery stopnie. Tylne rolety przeciwsłoneczne mają napęd elektryczny, a kamera na słupku monitoruje dzieci na tylnym siedzeniu. Panoramiczny dach o powierzchni jednego i ośmiu dziesiątych metra kwadratowego z elektryczną roletą tworzy poczucie przestrzeni. Nawet w podstawowej wersji Zeekr siedem X oferuje lidary, zaawansowane systemy wspomagania kierowcy, trójstrefową klimatyzację, wentylację i masaż przednich foteli oraz system audio o mocy dwa tysiące sto sześćdziesiąt watów. Opcjonalnie dostępne są lodówka pokładowa, rozkładana tylna kanapa oraz indywidualny ekran dla tylnego pasażera. Pojemność bagażnika wynosi siedemset sześćdziesiąt pięć litrów, z możliwością zwiększenia do tysiąca dziewięciuset siedemdziesięciu ośmiu litrów po złożeniu siedzeń, plus przedni bagażnik o pojemności sześćdziesięciu dwóch litrów. Dla bezpieczeństwa karoserii zastosowano stal formowaną na gorąco o wytrzymałości dwa tysiące megapaskali do wzmocnienia przednich i środkowych słupków oraz kluczowych części panelu drzwi. Całkowita długość konstrukcji przekracza dwanaście metrów, tworząc kopułowy pancerz ochronny. Wytrzymałość na boczne uderzenia jest ośmiokrotnie wyższa od standardu, co pozwala wytrzymać zderzenie z ośmiotonową ciężarówką przy prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Zeekr siedem X jest wyposażony w inteligentny system jazdy, podobny do modelu Zeekr zero zero siedem. System lidarowy obejmuje funkcję A E B dla nocnej jazdy przy prędkości do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i wspiera jazdę miejską bez mapy. Dzięki czujnikom, lidarowi, kamerom wysokiej rozdzielczości i radarom milimetrowym oraz dwóm chipom Nvidia Orin X o mocy obliczeniowej pięćset osiem TOPS, Zeekr siedem X oferuje zaawansowane funkcje półautonomicznej jazdy.
Dostawy w Chinach rozpoczną się w tym miesiącu, a na rynkach światowych S U V pojawi się w ciągu roku. Wersja podstawowa z jednym silnikiem i baterią o pojemności siedemdziesięciu pięciu kilowatogodzin kosztuje trzydzieści trzy tysiące dolarów, średnia wersja z jednym tylnym silnikiem i baterią o pojemności stu kilowatogodzin trzydzieści pięć tysięcy dolarów, a model z napędem na cztery koła z baterią o pojemności stu kilowatogodzin i zasięgiem siedmiuset pięciu kilometrów trzydzieści osiem tysięcy dolarów. Zeekr siedem X zachwyca swoimi cechami i uosabia globalny. Podczas gdy niektórzy producenci trzymają się przeszłości, Zeekr zmierza w przyszłość, wyznaczając nowe standardy mobilności elektrycznej. Być może wkrótce ta marka stanie się synonimem przełomów technologicznych i odważnych rozwiązań, które nadadzą kierunek rozwojowi świata motoryzacji. Dziękujemy, że obejrzeliście to wideo do końca. Jeśli się podobało, stawiajcie lajki, subskrybujcie kanał i zostawiajcie komentarze. Wasze wsparcie inspiruje nas do tworzenia jeszcze lepszych treści. Do zobaczenia! Jen.